Telimeno, cóż z tobą?
Robak! Żyw i w zdrowiu! Zosiu, spójrz na niego! Nie masz w koszu jakiegoś nierobaczywego?
Tadeusz! A mówiłam ci już tyle razy. Na zakupy dawałam pisemne wykazy, lecz ty wolisz widocznie być ze mną w zatargu. Ty te jabłka kupiłeś od ruskich na targu.
Oj tam, oj tam. Tak mawiam, gdy sprawa przegrana, trochę skacowany byłem tegoż rana. Z braćmi szlachtą zbyt późno wyszliśmy z bufetu i nie chciało iść mi się do supermarketu.
Od ruskich jabłka kupił. Nie mieści się w pale. Toż tandety wciskają nam bracia Moskale.
Oj tam, oj tam, posiekać, robaki wyłowić, ciasta zagnieść i można by szarlotkę zrobić.
No. Masz fart, Tadeuszu, żeś pomysłem błysnął. Bo byś obciach nam strzelił przed cnym towarzystwem, co tu przyjdzie z wieczora. Asesor z rejentem.
Gerwazy z Protazym.
Jankiel z instrumentem.
Służba.
Drużba.
Włościanie.
No i pewnie wojsko, by obejrzeć program.
Kocham ciebie, Polsko.
Kocham cię, Polsko. Zabawa, jaka się nie śniła nawet naszym wieszczom.